Kochani Państwo, są z nami osoby, dzięki którym w Bydgoszczy kwitły imprezy sportowe przez całe, całe długie lata. Są z nami osoby, dzięki którym w Bydgoszczy królowała siatkówka, lekka atletyka, piłka nożna, a także tenis ziemny chociażby. Te wszystkie dyscypliny dzisiaj łączymy pod jednym wspólnym znakiem, pod znakiem Czempiona 2010. Witamy także tych, którzy na co dzień tutaj na lokalnym gruncie tworzą środowiska sportowe, którzy tworzą bydgoski żużel, bydgoską siatkówkę, bydgoską koszykówkę. Te wszystkie osoby dzisiaj łączymy na tej jednej konferencji, aby pokazać, jak bardzo jesteśmy dumni, jak bardzo się cieszymy z tytułu Gospodarz Roku Imprez Sportowych przyznanego przez Przegląd Sportowy i Telewizję Polską.
Dla mnie to wielkie wyróżnienie Was wszystkich razem gościć, ponieważ dzięki Wam udaje się budować sportową markę Bydgoszczy, także poprzez ten sport lokalny, ale także poprzez wielkie imprezy sportowe, które tutaj są organizowane. To są w głównej mierze Wasze decyzje dotyczące powierzenia organizacji imprezy właśnie naszemu miastu. Sport to różne dziedziny, dyscypliny. Każdy ma swoich zwolenników, każdy którąś dyscyplinę albo wiele dyscyplin kocha. Stąd tak szerokie grono tu dzisiaj Państwa, ponieważ szanuję każdą dyscyplinę sportu, szanujemy my wszyscy najbardziej wysiłek sportowców, bo to oni są solą każdej dyscypliny, ale aby mogli sprawnie działać, sprawnie pokazywać swój kunszt, potrzebni są ci, którzy do tego przyłożą swoją rękę, czyli państwo, działacze, także sponsorzy, którzy z wami współpracują. Także chciałbym podziękować i to jest pierwszy cel. A drugi to złożyć deklarację i coś ugrać w dniu dzisiejszym, to znaczy chciałbym powiedzieć, że tak jak i do tej pory, tak i w przyszłości jesteśmy otwarci na wasze propozycje, wasze pomysły. Jesteśmy sprawdzonym partnerem i liczę, że nadal Bydgoszcz będzie ważnym miejscem, w którym będziecie powierzać najważniejsze dyscypliny sportowe, bo potrafimy to robić, chcemy to robić i na pewno damy radę. Także ten stojący tutaj olimpijczyk, tak go nazwę, czempion, to w dużej mierze wasza zasługa, wasze decyzje.
No ja zawsze z wielką radością przyjeżdżam do Bydgoszczy, bo jestem z tym miastem związana. A jest to, bym powiedziała, taki miły obowiązek jako honorowego obywatela miasta Bydgoszczy być tutaj z wami właśnie dzisiaj, kiedy mówimy o tym, jakie osiągnięcia sportowe Miało miasto Bydgoszcz. Ja chcę podkreślić, że na pewno bardzo ważną sprawą są przedstawiciele poszczególnych dyscyplin, którzy organizowali tutaj ważne imprezy, czy występowali o organizację tych różnych imprez sportowych na poziomie europejskim, na poziomie światowym. Ale przede wszystkim chciałam pogratulować władzom miasta Bydgoszczy i działaczom miejscowym, bo jeżeli przyznano imprezę, to przecież to jest pierwszy krok, pierwszy etap, ale potem organizacja imprezy to już była w rękach właśnie miejscowych działaczy. W związku z tym, panie prezydencie, na pana ręce i tutaj chciałam pogratulować wszystkim tym, którzy te imprezy tak świetnie organizowali. I bardzo się cieszę, mam wielką satysfakcję, panie prezydencie, że pan deklaruje dalszą chęć organizacji różnych imprez i popierania sportu w mieście Bydgoszczy. Z głębi serca życzę, żeby te wszystkie plany i zamierzenia zakończyły się sukcesem.
Wszystkim dziękuję za zaproszenie i gratuluję wspaniałego wyróżnienia. I panie prezydencie, chciałem panu powiedzieć tak, że ze mną pan nic nie ugra. Tak pan powiedział, pan coś chce ugrać. Żeby coś ze mną ugrać, to musi pan, niestety jest tutaj między nami prezes Eugeniusz Nowak, który jest moją prawą ręką na ten teren. Jak on nie zaakceptuje, to bardzo mi przykro, to przez niego pan wtedy wygra.
Ja chciałem bardzo podziękować, panie prezydencie, wszystkim osobom, niezliczonej ilości osób, które nam pomagało przy organizacji tej imprezy. Z tego, co wiemy i co słyszeliśmy, wszyscy byli bardzo zadowoleni. I od strony sportowej może troszeczkę mniej, chociaż mecze były bardzo fajne, natomiast organizacyjnie była oceniona bardzo wysoko.
W Bydgoszczy były, są i będą wielkie imprezy lekkoatletyczne. To, że były i są, to Państwo wiecie, to, że będą, zapewniam ja i dwóch moich zastępców, bydgoszczan, którzy tu siedzą i również na rzecz lekkiej atletyki znakomicie na miejscu pracują. W niedalekiej przyszłości drużynowe Mistrzostwa Europy i marzą nam się wreszcie drużynowe Mistrzostwa Europy indywidualne seniorów. W też niedalekiej przyszłości, bo rok 2016. Myślę, że jest to bardzo ważne, że imprezy rangi mistrzowskiej, zarówno światowej, jak i europejskiej, w dalszym ciągu będą w Bydgoszczy, ale nie mniej ważne z punktu widzenia rozwoju lekkiej atletyki jest to, że na tym pięknym, wspaniałym stadionie odbywają się co roku duże imprezy krajowe. Zarówno te rangi mistrzowskie, jak w tym roku Mistrzostwa Polski Seniorów, jak i te imprezy cyklu mitingów komercyjnych na bardzo wysokim światowym poziomie.
Bardzo serdecznie gratuluję, dziękuję za zaproszenie. W imieniu całej polskiej koszykówki chciałem podziękować za organizację imprez w roku 2010. Gościliśmy tutaj Państwa meczem Męskim Polska-Portugalia, który wygraliśmy, w którym znakomicie zagrała cała drużyna i Marcin Gortat. Pozdrawia również z Phoenix. Bardzo dziękuję jeszcze za organizację kapitalnej imprezy, jaką myślę dla nas wszystkich były Mistrzostwa Europy w 2009 roku, za organizację grupy tutaj w Bydgoszczy. Mamy bardzo dobre doświadczenia. No i już dziś zapraszam wszystkich Państwa na mecze kwalifikacyjne Mistrzostw Europy Kobiet, które w czerwcu odbędą się tutaj w Bydgoszczy. Serdecznie wszystkich Państwa zapraszam.
Przede wszystkim taką imprezą wiodącą w tym roku będzie organizacja Mistrzostw Europy Kobiet. W czerwcu w Bydgoszczy będzie jedna z grup kwalifikacyjnych. W związku z tym myślę, no to będzie jakby taka najważniejsza impreza. Jeżeli chodzi o plany dotyczące reprezentacji męskiej, one w zasadzie w tej chwili są w toku tworzenia. Imprezą bazową są w tym roku Mistrzostwa Europy na Litwie, dlatego no powiedzmy sobie, żadnych oficjalnych meczów kwalifikacyjnych czy mistrzowskich reprezentacja nie gra. Będą to generalnie w okresie startowym, czyli letnim, będą to imprezy, głównie mecze towarzyskie i powiedzmy sobie turnieje zagraniczne.
Wspomniał Pan tu na konferencji prasowej, że bardzo mocno się rozwija koszykówka kobiet tutaj w Bydgoszczy, zespół Artego Bydgoszcz. To za tym idzie zainteresowanie koszykówką żeńską. Kiedy zobaczymy reprezentację polskich kobiet w Bydgoszczy?
No to <laughs> chciałbym, żeby no, tak się nie złożyło, że akurat reprezentacja Polski nie będzie grała w tej grupie bydgoskiej, ale myślę, że w niedługim czasie, no oczywiście, no mówię, te mistrzostwa są takim powiedzmy sobie turniejem kończącym okres przygotowania reprezentacji, ale myślę, że w niedługim czasie, w następnych latach na pewno koszykówka żeńska tutaj zagości w formie reprezentacyjnej. Są po temu i warunki, i myślę taki klimat, atmosfera.
Myślę, że nieprzypadkowo to grono, które tutaj dzisiaj się pojawiło na tej konferencji, zabierało głos i mówiło o tym, że Bydgoszcz jest miastem, które przede wszystkim potrafi organizować imprezy, a potrafi organizować między innymi dzięki temu, że mamy odpowiednią infrastrukturę sportową, to raz, a dwa, myślę, co bardzo ważne, mamy ludzi, którzy potrafią w sposób dobry i profesjonalny takie imprezy organizować. Stąd też na pewno jesteśmy miastem, które daje gwarancję, a na to, że poziom organizacyjny wielu eventów sportowych jest bardzo wysoki.
W tym roku Mistrzostwa Europy koszykarek, następnie Mistrzostwa Świata siatkarzy. To są takie dwie docelowe imprezy, do których się szykuje Bydgoszcz. Czego jeszcze możemy się spodziewać ze strony miasta? Jakich imprez?
No między innymi też po to dzisiejsze spotkanie. Po tej konferencji prasowej mamy już mniej oficjalne spotkanie. Myślę, że podczas obiadu będziemy mogli porozmawiać, będziemy przede wszystkim mogli poznać zamierzenia związków sportowych, a to jest ważne, ponieważ to związki sportowe walczą między innymi o to, aby nasz kraj był organizatorem dużych sportowych eventów. Dopiero potem szuka się partnerów w postaci miast i już dzisiaj myślę, że będziemy w stanie podczas tych rozmów otrzymać takie informacje, co w najbliższych latach największe polskie związki sportowe planują.
2 kwietnia tutaj w Łucznicy Diablo Włodarczyk będzie bronił pasa mistrzowskiego. Czy już jest wszystko zapięte na ostatni guzik i jak będzie wyglądała promocja tej walki w naszym mieście?
Przede wszystkim podpisaliśmy co dopiero umowę. To jest nowa impreza, świeża impreza. Jakby jednym z ważniejszych celów jest to, aby ta impreza, czy w ogóle boks na stałe powrócił do Bydgoszczy. Dla mnie najważniejszym elementem, jeżeli chodzi o promocję Bydgoszczy, jest to, żeby promować się przez stałe, cykliczne wydarzenia, żeby bydgoszczanie wiedzieli, że w każdym roku mogą czegoś się spodziewać i również, żeby sportowa Polska wiedziała, że w Bydgoszczy w określonym czasie ważne wydarzenie sportowe się będzie odbywało. I tutaj tą współpracę dopiero co rozpoczynamy, a więc uczymy się siebie, poznajemy siebie nawzajem. Większość tych zadań promocyjnych scedowaliśmy na partnera, z którym tę współpracę podjęliśmy. Ja wierzę, że to jest taki pierwszy dobry krok i jestem przekonany, że również jakby zagospodarowujemy kolejną część tego kibica sportowego, tak? Bo to jest również coś innego, jest czym innym, czy kim innym, przepraszam, jest kibic lekkoatletyczny, kim innym kibic sportowy, kibic boksu, przepraszam, kim innym kibic sportów motorowych, a więc staramy się stworzyć taką ofertę, żeby w Bydgoszczy każdy dla siebie mógł coś znaleźć.
W Bydgoszczy się również dużo mówi tak w środowisku młodzieżowym czy ludzi starszych, że brakuje hokeja. Czy za kadencji pana prezydenta Bruskiego coś będzie robione w tym kierunku, aby hokej wrócił do Bydgoszczy?
To jest pytanie bardzo trudne. Ja może trochę wymijająco chciałbym odpowiedzieć, że należy również bardzo poważnie zastanowić się nad tym, w jakie dyscypliny sportu Bydgoszcz powinna inwestować, bo przecież nie sposób inwestować jest w każdą. To są decyzje oczywiście bardzo trudne, zwłaszcza dla środowisk sportowych, które w takiej, a nie w innej konkurencji, czy przepraszam, dyscyplinie sportu funkcjonują. Ja zawsze mówię o tym na spotkaniach z dziennikarzami, że nie ma na świecie kraju, który inwestuje i wspiera wszystkie dyscypliny sportu, a więc na pewno też tym bardziej nie ma miasta, które stać na to, aby kompetentnie, mocno, solidnie inwestować w wiele dyscyplin sportu. Trzeba przyjąć sobie linię i ja za mojej kadencji, w trakcie mojej pracy będę chciał oczywiście po konsultacjach społecznych, po rozmowach ze związkami sportowymi, okręgowymi oczywiście i działaczami sportowymi, Przyjąć taką linię, przyjąć linię wsparcia określonych dyscyplin sportu, które po pierwsze mają możliwości do tego, aby w Bydgoszczy się rozwijać, czyli mają odpowiednią infrastrukturę, po drugie mają odpowiednie wsparcie w postaci kompetentnych szkoleniowców, mają też, że tak powiem, historię, która świadczy o tym, że warto w tym kierunku iść. I jeżeli taką linię wyznaczymy, to tam, myślę, warto środki finansowe lokować.